Cześć, witam Cię w czwartej części z przyklejania naklejek albumu Zwierzęta Chronione, który powstał w kolaboracji Panini z Lidlem. Moja karteczka, kredka do zakolorowywania i saszeteczki z naklejkami. Ale zanim je otworzę, to jak zwykle zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś. To co? Otwieramy! No, nasza karteczka już prawie zapełniona, praktycznie już brakuje tylko pojedynczych naklejek, ale przyklejmy te, które należy teraz przykleić. No to czas na przyklejanie naklejeczek. No i na dzisiaj to już koniec. Zapraszamy do kolejnej części. Pa, pa!